Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Tech Newsie. I dzisiaj poruszymy sobie trzy tematy. Powiem Wam szczerze, jestem trochę nakręcony na dzisiejszego Tech Newsa, bo są to tematy, no wszystkie wzbudzają we mnie jakieś emocje. Jedne pozytywne, drugie negatywne, inne pejoratywne, ale tak czy inaczej są to tematy, którymi ja w jakiś sposób się emocjonuję. Pierwsze, e, znaczy niekoniecznie w tej kolejności, ale jakoś będą się ze sobą łączyć. Prezes Corsair'a mówi, Corsair, że ceny kart graficznych za niedługo mogą wrócić do cen M S R P. Co to właściwie oznacza? Ciężko stwierdzić, ale o tym sobie porozmawiamy. Porozmawiamy sobie o spadku Bitcoina, poważnym spadku ceny Bitcoina, który też może się przyczynić do spadku tych cen. Pewnie zaraz powiecie, ale czekaj, czekaj, technokrata, przecież dwa dni temu powstał film, że ceny mogą zacząć rosnąć. I ty teraz nam mówisz, że, że może jednak zaczną spadać. No spokojnie, do tego przejdziemy. Trzecim, ostatnim tematem jest temat, który też stoi w sprzeczności z odcinkiem sprzed kilku dni, a mianowicie to, że premiera kart graficznych Intela się przesunie. A jeszcze trzy czy cztery odcinki temu, czy pięć, mówiłem Wam, że już na przełomie maja, czerwca Intel je pokaże. Miesiąc później będą w sklepach, także już koniec czerwca, początek lipca to te karty będą kupowane i to się zdezaktualizowało. I znowu powiedz technokrata, no jak to jest, chłopie, że mówisz coś do nas i dwa czy trzy dni później, a czasami dzień później mówisz już zupełnie coś innego. No i to jest, moi drodzy, program właśnie newsowy, że codziennie jest aktualizacja. I tutaj taki głupi, trywialny, być może nawet prostacki przykład, ale takie anegdotyczne wytłumaczenia najczęściej najlepiej to tłumaczą. Jeżeli telewizje na całym świecie dwudziestego trzeciego lutego mówiły, że Rosja nie atakuje Ukrainy, to czy się myliły? No bo teoretycznie nie atakowały, ale dzień później już te informacje były nieaktualne. No i właśnie o to samo chodzi w tech newsach. Mniej więcej. Oczywiście te informacje czasami się nie dezaktualizują, czasami są jak najbardziej aktualne, ale jeżeli wejdziecie w mój filmik sprzed roku, gdzie powiem Wam, że ceny kart graficznych są na poziomie stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu cen, procent cen M S R P, no to to już się dawno zaktualizowało. A teraz czasami bywa tak, że dezaktualizuje się dosłownie dzień po dniu. I o tym sobie dzisiaj porozmawiamy, czyli o cenach kart graficznych po raz kolejny, o ich dostępności, o troszeczkę kryptowalutach, no i tych kartach graficznych Intela. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, zostaw byczku suba, e, łapkę w górę taką motywującą, a my lecimy z tematem. I pierwszy temat to właśnie ten, to info od Corsair'a, że prawdopodobnie ceny mogą wracać do M S R P. Teraz ze, z, z wszystkich raportów, o, z ostatniego na przykład raportu trzy D Center wynika, że płacimy około sto piętnaście do stu dwudziestu procent ceny M S R P. Oczywiście trzy D Center robi analizę na rynek niemiecki i austriacki, więc tamte ceny są lepsze niż u nas. U nas jednak dużo wolniej spadają.
Z czego to wynika? Nie wiem, możemy tylko gdybać. Mogą to być różne czynniki, gorsze oferty u globalnych dostawców, pazerność sklepów, cokolwiek. Jakby tych, tych, tych czynników może być dużo, dużo, naprawdę dużo, więc najlepiej nie skupiać się na żadnym, po prostu u nas wolniej spadają, ale już właśnie na zachodzie spadają troszeczkę szybciej, no i są bardzo blisko M S R P. Ja mówiłem, że mm, ja spodziewam się M S R P na serii trzy tysiące w momencie premiery serii cztery tysiące. Mogłoby to teoretycznie nastąpić wcześniej, jeżeli gdyby nie nastąpił ten taki lekki wzrost, który właśnie w ostatnich kilku dniach się wydarza za sprawą tego, o czym mówiłem dosłownie dwa dni temu, czyli lockdownu w Chinach i, i właśnie tych kolejek, jeżeli chodzi o załadunek w portach, to może częściowo wpływać na wzrost cen, ale jednak no, tendencja powinna utrzymać się spadkowa, zwłaszcza że Bitcoin spadł do ceny taką, jaką miał przed rokiem. Mm, powiecie, ale panie, wtedy było wysoko. Chodzi o najwyższe spadki, na, na, najniższe spadki, czyli największą wartość spadków, o tak. I dąży powoli do wartości, nawet się szacuje, że trzydziestu tysięcy dolarów, więc no, kopanie powoli, powoli przestanie być rentowne, zwłaszcza przy potężnych cenach prądu. Owszem, pozostaną rejony świata, gdzie te ceny prądu będą niskie. Pozostaną ludzie, którym się to opłaca tak czy inaczej, bo już im się na przykład ceny instalacji fotowoltaicznych e, zwróciły, czy ogólnie mają ten prąd jakiś tańszy, być może za pół darmo. Natomiast wielu mniejszym kopaczom czy nowo powstałym e, kopalniom kryptowalut nie będzie się po prostu to opłacało. E, Słabo się będzie kompensować wartość krypto z ceną zakupu plus jeszcze do tego wysoką ceną prądu. Więc to są optymistyczne wiadomości. Ja chciałbym, żeby one okazały się prawdą i żeby faktycznie być może w miesiącach wakacyjnych ceny M S R P w końcu się pojawiły. W tym momencie na przykład za taką trzydzieści sześćdziesiąt, bo akurat dzisiaj cenę tej karty graficznej sprawdzałem i sobie analizowałem, dopłacamy jakieś trzysta czterysta złotych do ceny M S R P, mm, czyli około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. To nie jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o samą dopłatę. Kwotowo to też teoretycznie nie jest dużo, natomiast no, abstrahuję tutaj od wyceny tej karty graficznej, bo moim zdaniem ta karta jest za wysoko wyceniona. tysiąc czterysta złotych za trzydzieści pięćdziesiąt to jest za drogo. To powinna być karta za tysiąc, tysiąc sto, maks tysiąc dwieście złotych w zależności od modelu. tysiąc czterysta to jest zdecydowanie za duża wycena. Najlepszą wyceną byłoby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Taka moim zdaniem powinna być najbardziej taka fajna wycena, że naprawdę ta karta to byłoby złoto i z chęcią bym no wtedy sam ją kupił. Nie wiem po co, ale, ale naprawdę wtedy to byłaby bardzo, bardzo fajna propozycja. Natomiast wyceniona jest na tysiąc czterysta, a kosztuje tysiąc siedemset, więc może od M S R P nie dzieli nas dużo, ale od takiej fajnej ceny, z której bylibyśmy zadowoleni, no dzieli nas jednak trochę więcej. Załóżmy, że sześćset, pięćset, sześćset złotych.
A to jest dużo, biorąc pod uwagę koszt samej karty graficznej, czy całości karty graficznej. Ja mam nadzieję, że te ceny będą spadać, pomimo tego, co mówiłem dwa dni temu, że mogą rosnąć, bo mogą, bo to jakby podtrzymuję, jakby nie zmieniam tutaj zdania chwilowo, zresztą tak jak ja Wam mówiłem, że na przykład w perspektywie kilku miesięcy wykres będzie w dół, ale on spadając w dół będzie falował, nie? Więc on okresowo będzie wyższy, tak? Jak jeżeli leci w dół i robi takie wahnięcie do góry, no to jest wyższy niż tam kilka dni temu czy tygodni, ale jakby ta tendencja jest cały czas spadkowa. Jak, nie wiem, to ekonomiczny wskaźnik tanięcia kart graficznych, nowy taniec, nie? Tanieją karty graficzne. Okej, to było głupie. No ale... Ale tak to mniej więcej wygląda, więc miejmy nadzieję, że ten wzrost lekki cen, który teraz obserwujemy, no w tej tendencji spadkowej jest to tylko lekka fluktuacja i nadal będzie to postępować. Moim zdaniem może to być dłużej utrzymująca się fluktuacja, ale jednak taka fluktuacja jak lekki wzrost cen wystąpi, lekki bądź większy. No i miejmy nadzieję, że w okolicy wakacji faktycznie te ceny będą sporo, sporo lepsze. No i ostatni temat nam został. Natomiast wiecie, różnie może być. To jest tak jeszcze wracając do tego poprzedniego tematu, to jest naprawdę tylko i wyłącznie wróżenie z fusów. Na podstawie jakiś tam, wiecie, no szef Corsair'a coś powiedział, no to to jest duża firma, bardzo duża. Oni co prawda nie robią kart graficznych, ale budują gotowe zestawy na kartach graficznych, więc choćby i bazując na tym, e, można sugerować się tą opinią, że koleś coś wie, bo jest szefem jednej z największych firm produkujących peryferia. W ogóle Corsarzowi tak do szczęścia brakuje tylko kart graficznych i płyt głównych i można od zera, no oczywiście procesorów, ale to procesorów nigdy nie będą mieli, e, <laughs> chyba, nigdy nie mów nigdy, ani też samych procesorów graficznych, ale jeżeli zbudują niereferencyjny model karty graficznej i swoją płytę główną, no to mają wszystko, zasilacze pamięci RAM, e, wtedy będą mieli płyty główne, karty graficzne, obudowy, chłodzenia, to wszystko. Monitory chyba z tego co wiem mają, peryferia, także wszystko, nie? Jedna z niewielu firm, która ma tak szerokie portfolio. Chyba Gigabyte ma tylko szersze. M S I. M S I, bo jeszcze są dyski twarde, M S I, bo M S I ma karty graficzne, płyty, no to M S I chyba ma najszerszą ofertę. M S I nie ma tylko pamięci RAM. I wtedy M S I będzie bardziej kompletną firmą niż, mm, no i Asus. Asus tak samo. M S I i Asus. O, te, te dwie firmy nie mają chyba w swoim portfolio tylko pamięci RAM. Poza tym mają wszystko. Asus mniej w obudowy, ale też ma swoje obudowy. M S I ma dużo, a tak to wszyscy mają swoje monitory, klawiatury, myszki i całą resztę. Dobra, odleciałem z tematem. Nie o tym temat. Nie o tym jest temat. Wracając do przeniesienia terminu yy, premiery kart graficznych Intela. Co prawda, to o czym Wam mówiłem niedawno, czyli że te karty mogą pojawić się na przestrzeni maja, czerwca, to była plotka, nieoficjalna informacja Intela, więc teoretycznie nie możemy ich tutaj mieć do nich pretensji, ale wcześniej na konferencji, chyba na C E S-ie albo na jakiejś późniejszej konferencji mówili, że będą w drugim kwartale te karty graficzne, że będą jeszcze przed wakacjami. Na razie się z tego chyba oficjalnie nie wycofali. Co prawda jest jakieś stanowisko jednego z szefów Intela, że będą opóźnienia i mają się pojawić późno w wakacje i najpierw na rynku O M i w Chinach. To jest straszne, jakby te informacje, no wiadomo, to też są informacje nieoficjalne na chwilę obecną, więc też można je traktować z przymrużeniem oka, no ale na chwilę obecną bardziej prawdopodobne wydaje mi się, wydają mi się te opóźnienia niż ta premiera na przełomie maja i, i e, czerwca. No to mi się wydaje już niemalże nieprawdopodobne, no bo byśmy już cokolwiek o tym wiedzieli. Nawet ja bym wiedział jako youtuber, bo bym dostał e, zaproszenie na jakąś konferencję Intela. Z tego, co się orientuję, chyba niczego takiego nie dostałem, więc, więc to jest, to jest poważna lipa i to, to jest moim zdaniem poważny błąd ze strony Intela. Nie wiem, co wstrzymuje to. Prawdopodobnie oni się tam tłumaczą, że, że te słabe dostawy, że te zablokowane Chiny i tak dalej. I ja to rozumiem, okej, ja to rozumiem, to jest poważny problem, natomiast moim zdaniem, i to jest oczywiście, bo Intel mający sztab P R-owców, management, zaplanowaną logistykę i miliardy na to wydawanych kasy, oni nie wiedzą, jak to ogarnąć, ale ja wiem, więc, więc teraz Intel, słuchaj, ci powiem, bo niepotrzebnie wydajecie tyle kasy, ja wam powiem, jak, jak dobrze byłoby to zrobić. W sensie, z przymrużeniem oka, ale faktycznie moim zdaniem lepiej byłoby wypuścić te karty, nawet w takiej liczbie, że zaraz by się wyprzedały i nie było. W sensie lepiej jakby te karty weszły na rynek, utrzymały w porządku cenę, wyprzedały się do zera, nie ma ich w sklepach, jakby okej, tyle było kart graficznych, nie wiem, po pięć na każdy kraj, trudno. Wyprzedały się, ale były w dobrych cenach, takie są, spoko, nie ma ich, przepraszamy, przez Chiny, przez lockdown w Chinach, nie jesteśmy w stanie Wam więcej dostarczyć. I ja bym to chyba jakoś lepiej przełknął, niż takie przekładanie terminu. Jakby, tak jak mówię, oni jeszcze nic nie przełożyli, też za bardzo nic oficjalnie nie zapowiedzieli. Powiedzieli, że te Discrete Graphic Cards, czyli te zewnętrzne karty graficzne do P C-ów trafią jeszcze w pierwszej połowie tego roku, więc jeżeli trafią w drugiej, to faktycznie obietnicy nie dotrzymali, ale spokojnie. Patrząc na to, jaki mieli poślizg z architekturą siedmionanometrową, to Kilka miesięcy poślizgu z kartami graficznymi to jeszcze, jeszcze nie jest tak źle. Trzymam kciuki, żeby mi tam naprawdę wszystko spoko poszło, bo no, nie jest to dobry czas na premierę kart graficznych i z jednej strony wszyscy mówili, jakby ja też tego się troszeczkę trzymałem, że to jest bardzo dobry czas na premierę kart graficznych, no bo nie było tych kart graficznych, były wysokie ceny, więc wszyscy wow, Intel zmierza do nas na białym koniu tanich i dostępnych kart graficznych, ale się wszyscy cieszymy. Natomiast no, rzeczywistość jest niestety taka, że te karty do, dociągnęli jakby ten projekt do końca już, gdzie te karty zaczęły się pojawiać, gdzie ceny zaczęły spadać. No a tym samym oni mają teraz premiery z, problemy z produkcją, no bo T S M C no pewnych barier nie przeskoczy i produkują dla A M D, produkują dla Nvidia. W sumie jeszcze nie wiem, ale być może już zaczęli serię cztery tysiące dla nich klepać. Więc, więc można powiedzieć, że produkują dla Nvidia, no i produkują też dla Intela, więc jakim cudem ten Intel miałby dostarczyć więcej kart graficznych, nagle więcej niż tamtych dwóch dostawców. O tym już niejednokrotnie rozmawialiśmy, ale dlatego mówię, że z jednej strony to niby był dobry czas, ale z drugiej strony no kiepski, no te ciągłe lockdowny w Chinach, ograniczone dostawy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc nie jest łatwo i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Natomiast ja jestem z tego bardzo, bardzo niezadowolony. E, oczywiście to wszystko są jeszcze plotki. Nie wiemy, kiedy tak naprawdę te karty graficzne się pojawią, ale biorąc pod uwagę to, że Intel jest cicho, to wątpię, żeby... No bo tak, bo ja mówię, że, że coś się dzieje tam i tak dalej. Trzeba brać pod uwagę to, że Intel się nie wypowiada. To są najczęściej przecieki. Tych wypowiedzi jest bardzo mało. Między innymi jest ta wypowiedź jednego z szefów Intela, że być może ta premiera zostanie przesunięta, bo te lockdowny i tak dalej, i tak dalej, ale wcześniej nie było żadnych oficjalnych zapowiedzi, poza właśnie taką enigmatyczną, że pierwsza połowa tego roku, drugi kwartał, wakacje, to wszystko takie, wiecie, niby spoko, ale niby, niby nie wiadomo, no, podobnie jak z kartami graficznymi i procesorami A M D i też kartami graficznymi Nvidia. Na razie oficjalnie nic nie jest powiedziane, a wszyscy mówimy o tym, że na jesieni będą, no gorzej jak nam powiedzą, że nie będzie, nie ma, w tym roku nie ma. Wszystko nam mówi, przecieki i tak dalej, że będą, ale czy będą, to się dowiemy, jak dopiero będą. Za dużo słowa będą. No ale taka jest też specyfika tych newsów. Ja się osobiście tym jaram, powiem Wam szczerze. Ja się naprawdę jaram tym, że czytam o tych kolejnych wiadomościach. Raz to są wiadomości pozytywne. Wow, super! Te, jakby robiłem Wam ten film, że będzie między majem a czerwcem będą te karty graficzne, to się podjarałem, naprawdę, fajnie, już tak szybko, wow, ale super. I wiadomo, że taka wiadomość cieszy nas bardziej niż wiadomość, że może jednak przesuną tą premierę. I tak czytam te wiadomości, później Wam o nich opowiadam i raz opowiadam podjarany, raz opowiadam negatywnie nakręcony.
Taka jest specyfika tego wszystkiego, ale to właśnie mnie cieszy. To w tym, że mogę się z Wami dzielić tymi informacjami, że raz mogę się jarać, że raz mogę się smucić. To są emocje, tak? To jest, to, to o to wszystko chodzi w tych newsach technologicznych. O emocje, nie o wydajność, nie o kolejne nowe gry, karty graficzne, tylko o emocje. Zawsze chodzi o emocje. Dobra, nieważne. Dzięki za dzisiaj. Pogadałem sobie trochę do Was. Jak ktoś wytrzymał do końca, to bardzo, bardzo Ci dziękuję. Naprawdę. Jesteś, jesteś albo jesteś wielki, wielka. Naprawdę. Niesamowicie, że tyle minut fajnie się z Wami, mm, znaczy Wy ze mną wytrzymaliście. Fajnie się z Wami spędziło te kilkanaście minut. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Jak ktoś obejrzał do tego momentu, byczku, zostaw łapkę w górę. Napisz technokracja, jeżeli chcesz. Jeżeli nie chcesz, napisz, że nie chcesz pisać technokracja. Możecie się podzielić też swoimi spostrzeżeniami. Ja uwielbiam właśnie czytać o tych Waszych spostrzeżeniach, jak to mniej więcej dla Was wygląda ten rynek, jak, jak Wy to odczuwacie, czy też Wami szarpią takie emocje, czy raczej Was to średnio wszystko obchodzi, tak oglądacie to dla czystych informacji. Dajcie znać, fajnie będzie wiedzieć. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. No i oczywiście widzimy się jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.